Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj jest u mnie Pandolino. Już ją, tą pandę znacie na pewno z innych moich filmów, bo tu już robiłem przy niej różne rzeczy. A to jedną ręką mi się to źle robi, tu widzę, że, ale jakoś może dam radę. Dzisiaj jest taki temat, że zabrakło ładowania. No obstawiamy, że to szczotki, chociaż no nie jestem pewny, ale właśnie teraz dlatego to sprawdzimy. Oczywiście jeszcze zanim do rzeczy, to zachęcę do subskrybowania mojego kanału. Tam znajdziecie dużo ciekawych rzeczy o motoryzacji, nie tylko, także zachęcam. A teraz już spróbujemy coś tutaj sprawdzić, może naprawić, zobaczymy. Także zapraszam. Najpierw sprawdzimy, czy to prawda. No i prawda jest taka. A w kamerze miga, ale tak naprawdę cały czas świeci. A gdzieś klatki się chyba mijają i dlatego tak to wygląda. No i żeby potwierdzić, na zgaszonym dwanaście sześćdziesiąt osiem wolta, na odpalonym jeszcze mniej, no bo zabiera tam prąd po prostu na różne urządzenia, wiadomo. Dobra, to już myślę, że wyciągnę sobie go, żeby go zobaczyć, no bo tam się nie da sięgnąć, żeby to jakoś pomierzyć, sprawdzić, czy obejrzeć te szczotki, nie wiem. Więc ściągniemy sobie alternator, ale oczywiście odłączymy najpierw prąd, prąd. I teraz sobie już go wykręcimy. To ale trzeba odkręcić trzy śruby i on pójdzie, nie? To jest tak dziwnie zrobione, że dwie śruby są do regulacji, a jedna jest osiem obrotów. No a tak jest. A jeszcze są różne rodzaje śruby, tak? Tam jest siedemnaście, a na te dwie śruby jest szesnaście. Bez sensu zupełnie. No ale dobra, tamta śruba z dołu to jest chyba wkręcana gdzieś w korpus, bo nie widzę, żeby tutaj jakaś nakrętka była. Oczywiście wiecie, nie uczcie się ode mnie, bo ja to robię pierwszy raz, nie? No ale tutaj widzę, że tej śruby to ktoś nie dokręcił. Chyba mi odjeżdża, ręczny muszę zaciągnąć. No ma, ma, bo wyciąga, przecież ostatnio wymieniałem linkę. I jeszcze jedna śruba taka jest z dołu. No, teraz jeszcze przewody sobie odkręcę od razu. Wiadomo, żeby go wyjąć, tu jest jakaś ósemka chyba i trzynastka, prądowy kabel. No, on sobie tam leży, ja sobie go tutaj wykręcam, więc jest dobrze. No i tutaj jest tyle miejsca, że ten alternatorek sobie wyciągamy. No i już mamy go tutaj, więc sobie tu ściągniemy tą osłonkę. To się odkręca jakoś? Nie, chyba się tylko tak ściąga po prostu. No, oby to były szczotki, a jeśli nie, to będzie musiała sobie właścicielka kupić po prostu inny, założę jej. I tyle, no. Zaraz zobaczymy.
No słuchajcie, te bieżnie są już widać, że dobrze zużyte. No jest duża szansa, że to szczotki. Ale tak jeszcze mogłaby ta szczotka tutaj dotykać, mi się wydaje. O, mamy tu, o, widać taką zaślepkę. No, nie ma siły na to, szczotka jest na pewno skończona. Kabelek jest całkowicie już wydłużony, więc no nie ma już tutaj jak tego przewodzić. To ściągamy szczotkotrzymacz. Ten alternator na pewno był rozbierany, to ja już widzę po nim, że tutaj są popękane plastiki, obrobione śrubki, on był na pewno rozbierany już kiedyś. Ktoś go już na pewno rozbierał. Jestem pewny tego. No niestety nie mam w zanadrzu żadnych szczotek, które bym mógł tutaj dopasować, więc no niestety będzie musiał u mnie zostać. Starać się śrubek nie poobrabiać, bo później jest naprawdę ciężko odkręcić, jak już poobrabiacie sobie te śrubki. Tu w środku ta malutka jest. To widocznie tak ma być. O, widzicie? Jest. Szczotki widać jak zużyte. Bardzo kiepsko. Tak na zdrowy rozum, jakbym tę szczotkę dał tu, a tą tam, to jeszcze powinny mi działać nawet przy takim samym wysunięciu, no, przy tych samych kablach. I ja chyba to zrobię po prostu, żeby jej oddać, bo to nie jest dużo roboty, widzicie, nie? A jak będzie miała nowe szczotki, które ja oczywiście zmierzę, żeby wiedzieć jakie już, żeby tam nie było wątpliwości, będzie można wtedy wymienić je kiedyś tam, powiedzmy za, nie wiem, myślę, że z kilka miesięcy nawet pewnie będzie mogła przejeździć na takich szczotkach jak tutaj, nie? No bo ta się schowa jeszcze, bo damy na dobrą bieżnię, więc ona będzie jeszcze schowana, a ta będzie w ogóle lepsza, bo jest, widzicie, ja chyba zamienię po prostu też te szczotki i jej oddam tak jak tego. I powinno działać, jeżeli alternator jest dobry. Ja tu ewentualnie może się tylko na jakieś pokuszę o jakieś czyszczenie, nie wiem, ostrą szmatką albo czymś takim, no bo jednak tu nie chciałbym tego papierem ściernym jechać, nie? No bez sensu, ale może jakimś, jakąś ostrą szmatą tylko. One szczotki jak będą dolegać, no to, to ma łączyć, tak? Jak jest grafit na bieżni, no to przecież będzie. Także ja chyba tylko po prostu zamienię te szczotki i oddam auto. A jak będą nowe, to się umówię już na spokojnie, jak będzie cieplej. I tu jest, tak jak myślałem, cztery, bo już zrobiłem sobie rozeznanie, cztery na siedem, to są takie szczotki. Teraz spróbujemy sobie to jakoś tutaj oddzielić, bo to jest zgrzewane, wiadomo jak to jest, nie? Odcinamy. Już. To jest ta lepsza.
I teraz tą gorszą weźmiemy. No szkoda, że nie mam żadnych szczotek. Znaczy, być może gdzieś mam, ale na pewno nie, nie takie, to po pierwsze. One mają w drugą stronę teraz wybranie, więc no nie będzie dobrze na początku, wiadomo. A może to zjadę po prostu pilnikiem. Zjadę je pilnikiem na równo. Po prostu one się same dopasują. Kupujemy szczotki, to i tak są przecież równe, nie? Dobra. Bo to wybranie będzie po prostu w drugą stronę. No i tak, mamy te szczotki. Biorąc pod uwagę różnicę w zużyciu, to naprawdę na jak je zamienię, to będzie można śmiało jeździć jeszcze długo na pewno. Kilka miesięcy to myślę, że na pewno będzie można pojeździć. Więc tu nie będzie jakiegoś pośpiechu, myślę. Te szczotki, tak na moje oko, mogłyby być troszkę grubsze, nie? Widziałem, że występują takie sześć trzy albo siedem milimetrów. No osiem by na pewno nie weszła, więc to siedem milimetrów to jest tutaj w sam raz. Dobre mi się wydaje. No ja sobie teraz tutaj zabielę końcówki, nie? Najpierw wiadomo, żeby to mi później fajnie złapało. Teraz już sobie pocynujemy końcówki. Teraz kabelki jeszcze szybko, może tak troszkę chociaż złapiemy. No i teraz gdybym miał nowe szczotki, to bym powiedział: lutujemy nowe szczotki, ale nie mam, tak. Tutaj będzie dłuższa od strony regulatora, czy co to jest, nie wiem, nie będę wnikał. Idzie dłuższa szczotka. Muszę sobie zrobić jeszcze foty, jak one wyglądają. A gdzie ja daję? Idzie w środek tutaj, o. I przewód trzyma szczotkę, żeby nie wypadła. No ale tu widzę, że no naprawdę ta szczotka, którą tu będę zakładał, to jest naprawdę jeszcze bardzo długa. Naprawdę jest, aż dziw bierze, że ona jest w ogóle niezużyta, a tamta jest aż tak mocno zużyta. Teraz sobie to lutujemy. Ja zawsze nagrzewam dobrze, wtedy fajnie łapię. O, miejmy nadzieję, że złapało. I druga szczotka. Powiedziałbym, że to już. Teraz możemy sobie to przymierzyć, nie? Jak to było. Na pewno obie szczotki będą dobrze dolegały, to nie widzę tu możliwości innej. Weszło do końca. I też widzę, że muszę tą szczotkę tutaj spiłować, bo ona nie wchodzi w tę bieżnię jednak. Ona będzie tutaj samymi krawędziami brać. Ona się pewnie chwilę dotrze, ale jednak ją spiłuję, bo widać, że ona tutaj jednak potrzebuje węższego. Tutaj na tej szczotce jest dobre trzy milimetry jeszcze do wysunięcia. Biorąc pod uwagę, jak ta się słabo zużywała, to jeszcze, no a na tej to nawet nie mam co patrzeć, bo ta jest praktycznie w bardzo dobrym stanie. Ok, to teraz sobie tylko tu podpiłuję boki.
Żeby ona po prostu od razu tam siadła sobie lepiej do bieżni. Teraz jeszcze czyszczenie tej bieżni. Coś zaraz znajdziemy, jakąś ostrą szmatkę może i spróbujemy to wyczyścić. No i w sprzętach, rzeczach do lutowania miedzi coś takiego znalazłem. Ostra szmatka do czyszczenia miedzi przed lutowaniem. No to widzicie, sprawa jest gorsza. Już teraz się okazało, że tutaj nie ma już bieżni w ogóle. Zobaczcie, tu jest już, czyli ta część jest do wymiany. Nie zgłębiałem jeszcze tematu, nie zauważyłem tego szybciej po prostu, ale ta część jest do wymiany. Niestety za późno do tych szczotek się tutaj dobraliśmy i ta część tego się po prostu skończyła. Nic nie poradzimy. Teraz zrobię foty, to Wam pokażę. No więc widzicie, ja już na tym skończę ten film. Pokazałem Wam, jak wymienić szczotki. <laughs> Tylko że to nic nie da, bo jest po prostu bieżnia jedna wypalona już całkiem i niestety, no, ja to złożę, ale to efekt jest właściwie żaden, no bo, no bo to nie będzie działać, nie? Także kończę już ten temat na dzisiaj. Będę go robił prawdopodobnie w niedługim czasie, ten alternator, a może nie, no nie mam też za bardzo czasu na to, jeśli sobie właścicielka kupi nowy, znaczy nowy, używany jakiś pewnie dobry alternator, no to założę jej po prostu nowy, a ten pójdzie na złom. Także dzięki za uwagę. Akcja dzisiejsza się nie udała. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału gdzieś tam. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!